Hejka gagatki, ja jestem Konrad i witam Was na naszym kanale Bolzi Design. Jako że ostatni filmik z Pawłem cieszył się bardzo dużą popularnością, postanowiliśmy zrobić dogrywkę.
Witam ponownie, cześć.
W dzisiejszym filmiku chcielibyśmy zrobić małą pogawędkę, a jednocześnie odpowiedź na bardzo często pojawiające się pytania dotyczące Sailor Moon. A chodzi nam głównie o wydanie mang oraz o różnice zawarte między mangami oraz starym jak i nowym anime.
Głównie porozmawiamy o nowej wersji Eternal Edition, którą bardzo lubimy, naszą polską edycję oczywiście. Powiemy też o tym, jakie wyszły te wersje również w innych krajach. Jakie są różnice między starą mangą z lat 90. a właśnie tą edycją. Co byśmy chcieli, żeby było tak jakby przeniesione z tych mang z lat 90. do Eternal Edition, także porozmawiamy sobie na różne tematy i będziemy cieszyć się naszymi mangami w polskiej wersji Eternal Edition oczywiście.
Jasne. I postaramy się odpowiedzieć na najczęściej padające pytania oraz takie zagadnienia związane z mangami i anime.
Więc tak, na pewno format jest troszkę większy, jeśli oczywiście mówimy tutaj o polskim wydaniu cały czas Eternal Edition. Twarda okładka z brokatem, którą bardzo lubimy. Kolorowe arty dodane w co po niektóre strony, czy działy, tak bardziej chyba. Na pewno lepszy papier, to bardzo lubimy.
Tak, właśnie trzeba zwrócić uwagę, że mangi zostały wydane na papierze kredowym i naprawdę bardzo ładnie się to prezentuje.
Zgadza się.
Grafiki są też bardzo wyraźne. Wszystkie te strony czarno-białe są naprawdę super wykontrastowane i bardzo wyraźne.
I ten zapach, ja uwielbiam ten zapach, także wszystkim się chwalę, że po prostu kocham ten zapach druku. Przepiękne mamy te mangi, jakby nie było. W kilku krajach wyszła ta edycja w twardej oprawie i w tym formacie. Z tego, co ja się orientuję, mamy wersję włoską, wersję francuską, wersję niemiecką, którą ja kocham chyba bardziej niż polską, tak mi się wydaje, tylko przez to, że tylko u nich napis Sailor Moon został tak jakby wytłoczony złotym, no jest złoty ogólnie, został wytłoczony w prawdziwym złotem, co wygląda to, znaczy prawdziwym, w sensie złotkiem, ale wygląda bardzo pięknie. I mamy jeszcze edycję hiszpańską. Wydana została właściwie dwa tomy naraz, pierwszy i drugi w zeszłym miesiącu, w grudniu. Także też Hiszpania dołączyła do grona tych europejskich państw. I chyba tyle, jeśli chodzi o twardą oprawę, przynajmniej w Europie, że
Ameryka?
Eternal Edition jak najbardziej, ale to już jest większy format, prawie A4, troszkę mniejszy niż A4 i tam jest miękka okładka. No od tego się tak jakby zaczęło, tak?
Tam wygląda to jak taki typowy komiks.
Tak, posiadam wszystkie 12 tomów razem z Sailor V i one są przepiękne, ponieważ są duże, ale ważą masakrycznie dużo. Jak się weźmie wszystkie 12 tomów, to waży to naprawdę kupę kilo. Są piękne tylko dlatego, że właśnie są w dużym formacie, tak?
Ale brakuje tej twardej okładki, którą mamy my, więc wydaje mi się, że mamy dużo lepszą wersję. W nowych wydaniach mangi.
W nowych wydaniach mangi, tak.
Czyli ta twarda okładka, którą bardzo lubimy, większy format, tak, czyli A5, brokat, który jest przepiękny, kolorowe grafiki i lepszy papier, to na pewno.
Twarda okładka, większy format, to na pewno. I kolorowe grafiki. I lepszy papier. No to najbardziej jest takie pierwsze, co rzuca się w oczy zaraz po otworzeniu nowej tej wersji Eternal. W porównaniu ze starymi mangami, to jest pierwsza rzecz, na którą zwrócimy uwagę.
Tak, na pewno. Wydaje mi się, że fajną opcją byłyby dodane plakaty, w sensie jeden plakat, tak jak to było w mangach lat 90., bodajże w wersji japońskiej, tej z lat 90., one były dodawane praktycznie do każdego tomu. Polskiej naszej 90. były dodane między tomem 12 a 17, od 12 do 17 tylko i wyłącznie. Więc to by była fajna zmiana, żeby były takie plakaciki.
Tak, ja się zgadzam w 100%. Super by było, żeby w każdym tomie mniej więcej na środku był plakat.
Na przykład tak.
Super to by było, no.
Można było to spotkać ostatnio w ostatnio wydanej wersji mangi, czyli Naoko_Takeuchi Collection, czyli te takie mniejsze. Wydała to jedna księgarnia w Stanach, Noble Collection, i jest to tylko i wyłącznie pierwszy tom, możemy go pokazać tutaj. Jedyna różnica w tej specjalnej edycji z Barnes & Nobles, którą zobaczymy na okładce tej właśnie Naoko_Takeuchi Collection, jest taka naklejeczka, która pokazuje, że została ona wydana tylko i wyłącznie w tej księgarni w Stanach. I jest tam bodajże na końcu złożony bardzo fajny plakacik. Chyba dwa razy wielkości tej mangi, która jest w ogóle formatu A6, tak?
A szósteczka, tak.
Także to jest taka jedyna nowość, jeśli chodzi o plakaty w ostatnio wydanych wersjach mangi z Czarodziejki.
Co ciekawe, ten egzemplarz, który teraz Paweł trzyma w ręce, to jest oryginalnie przywieziony ze Stanów. Sama manga zawarta była w boksie kolekcjonerskim, w którym była figurka z pierwowzoru Sailor Moon. Świetny gadżet dla kolekcjonera i uważam, że gdyby w polskich wydaniach też były jakieś takie super dodatki, w dodatku w postaci pinu, naklejki, jakieś, nie wiem, zakładki do książek, naprawdę cieszyłoby to oko i dawałoby bardzo dużo satysfakcji.
Dodatki.
Także tutaj w stronę Ameryki bardzo duży ukłon.
I myślę, że brakuje u nas też boksów wydawanych mang w takich setach, w boksach. To by było fajną opcją, bo chyba, znaczy z Czarodziejki na pewno się to jeszcze nie pokazało u nas w Polsce. Mieliśmy ostatnio wydany boks, oczywiście on został wydany w Stanach, w języku angielskim. Można go teraz, pewnie wielu z Was ma już ten boks, to jest pierwsza część, jeszcze będzie druga, ale nic takiego w Polsce nie zostało chyba nigdy wydane, znaczy na pewno.
To prawda, zwłaszcza że te boksy super na półce się prezentują.
<laughs> Tak, one też są w brokacie, także wygląda to fajnie. Do tego mają chyba dodane Pocztówki, jest ich bodajże 15 tych pocztówek, z tego co pamiętam, czy 16.
No, bardzo ładnie to wygląda.
Niedługo będę dodawał to na swoim Instagramie, więc policzę dokładnie. Wydaje mi się, że na duży plus to na pewno.
Po pierwsze, no jakość jest poprawiona przez to, że wydawane są te mangi na lepszym papierze.
Tak.
Przez to cały nadruk jest bardziej wyraźny, nie mamy uczucia takiej chropowatości tego druku. Przez to, że no, mamy tutaj papier kredowy. Bardzo dobrze jest wykontrastowane, przez co też ta czarno-biała część jest bardzo wyraźna. Więc no naprawdę bardzo się to zmieniło na plus.
A tutaj jeszcze tak przerwę, to jest właśnie grafika z plakaciku, o którym przed chwilą mówiłem, który został wydany w Naoko Takeuchi Collection, w tej malutkiej takiej Bunko Edition. Taki właśnie plakacik jest dodany, tylko on jest złożony na trzy części bodajże.
To może ja odpowiem.
Tak, myślę, że pytanie dla Konrada.
<laughs> Pierwszą podstawową różnicą między mangą i anime, i tutaj trzeba wziąć pod uwagę, że mamy dwa wydania anime, mamy starą wersję z lat 90. oraz tą nową wersję, no to pierwszą podstawową różnicą jest to, że w starym anime z lat 90. mamy filery i mamy filer z Ali Anną, czyli podróżnikami kosmicznymi z drzewem Synian.
Zgadza się.
No jest to zupełnie wymyślone, jako że anime powstawało równocześnie z wydawaniem mangi i w pewnym momencie ono przyspieszyło, więc twórcy musieli przeczekać ten czas, więc wymyślili ten filler. Jest on, uważam, bardzo dobrze zrobiony. Trzyma się to bardzo całości, jest bardzo spójne. Cały ten sezon i ta część anime nawiązuje w późniejszym czasie do filmu kinowego R. Szkoda, że nie zostało to zawarte w mandze. Kolejną różnicą to są postaci. Mianowicie w starym anime z lat 90. w ogóle nie mamy przedstawionych postaci zwierzaków jako formy ludzkiej.
Naszych kotków, tak.
Czyli nasze kotki w ogóle poza Luną, która w filmie kinowym S.
Eski, tak?
Tak, Królowa Kaguya ma swoją transformację w postać ludzką, natomiast Artemis i Diana nie mają w latach 90. Szkoda, szkoda, bo ta nowa wersja anime trzyma się w miarę wiernie mandze, więc tutaj nie będę tego roztrząsał.
Zgadza się. I jeszcze mamy też kruki w Phobos Deimos.
Dokładnie tak. Postać ludzka kruków Ray też nie występują w ogóle te postaci w anime z lat 90.
Tak.
W anime z lat 90. w ogóle nie mamy przedstawionych postaci takich jak Heavy Metal Papillon, Lette i Mnemosyne. Zostały one zupełnie pominięte.
Zgadza się.
Nowe anime pokazuje właśnie te postacie. Kolejną taką bardzo widoczną różnicą to kwartet Amazonek.
Tak.
W starym anime z lat 90. w ogóle nie mamy pokazane, że kwartet Amazonek są nowym pokoleniem wojowniczek.
Wojowniczkami. Mhm.
które są tak jakby, ich liderką jest Chibiusa. W starym anime praktycznie w ogóle ten wątek został pominięty i po tym jak Usagi wyzwala kwartet Amazonek spod wpływu chaosu, one stają się normalnymi ludźmi.
Tak, zupełnie.
Natomiast tutaj odzyskują swoją pamięć, zarówno w mandze, jak i w anime nowym. Odzyskują swoją pamięć i stają się na powrót wojowniczkami z planety Palas i towarzyszą Chibiusie.
I towarzyszą Chibiusie.
Tak, szkoda, że w anime w lat 90. ten wątek w ogóle został pominięty.
Zgadza się. Mamy kolejne pytanie, czyli...
A więc ja osobiście preferuję fabułę anime z kilku przyczyn. Jest ono dużo bardziej nakreślone. Te wątki w anime zostały bardziej wytłumaczone, są bardziej logiczne. W mandze to wszystko bardzo jest takie spłycone. Ta fabuła tak naprawdę leci na łeb na szyję i nie wiadomo co z czym do czego. Nie ma nakreślonych takich rysów postaci, że nie ma tam zawarte tej przyjaźni. W ogóle nie czujemy tego, że nasze wojowniczki są przyjaciółkami, nie czujemy tego oddania, nie widać tego uczucia między Usagi i Mamoru. W anime, zwłaszcza w anime z lat 90., ta relacja i jeżeli chodzi o związek Usagi Mamoru i ta relacja taka przyjacielska między dziewczynami, jest to dużo bardziej zaznaczone w anime, zwłaszcza w tym anime z lat 90. niż w mandze.
Tak, bo to anime jest nowe anime, czyli Crystal, Eternal i Cosmos. To są takie totalne kopie mangi, co ja bardzo lubię, ponieważ przyznam się do tego, że nie czytałem do końca mangi, ponieważ czekałem na polską Eternal Edition. Także dla mnie to było taką nowinką, że mogę sobie zobaczyć, co się dzieje tak naprawdę w mandze. Także ja jestem fanem obu wersji, ale bardzo mi się podoba ta nowa wersja, tak? I Crystal i czterech filmów.
Czyli jak widzicie, mamy tutaj dwa obozy, team manga i team anime. No ja, pomimo że bardzo lubię nowe wydanie anime, to jednak jestem zdecydowanym fanem tego starego. Nic go nie zastąpi, uważam. To jest w sumie trudne pytanie, bo zależy też, o którym anime rozmawiamy,
I cały czas rozmawiamy o tym z lat 90., ponieważ
bo jeżeli mówimy o tym anime z lat 90., może nie będzie to dla Was zaskoczeniem, ale jednak mnie osobiście podobają się bardziej animacje z anime z lat 90. niż te w mandze. Arty i te wszystkie wizualny odbiór całych postaci. Te postacie są takie bardziej nacechowane emocjami, ta kreska jest taka żywsza, kontrastowa i postacie nie są takie wyszczuplone, bo w tych artach z mangi ta Kreska, to te postacie są takie po prostu wydłużone i
No ja tu jestem przeciwnikiem zupełnie.
takie mało, mało naturalne jak dla mnie.
Uwielbiam jak najbardziej anime z lat 90., ale ostatnimi laty, że tak powiem, kocham te arty właśnie mang, artbooków. Kiedyś bardziej lubiłem arty, które były stworzone tak jakby pod stare anime z lat 90., ale teraz jestem zdecydowanie fanem oryginalnych artów Naoko Takeuchi, także bardzo je lubię.
To ja również je lubię, ale pozostaję wierny swoim przekonaniom.
Wiem, że dużo osób narzeka, czy coś tam w mangach jest nie tak, jakieś małe literówki, przeszkadza mi to. Kocham nasze polskie edycje. Czekamy w ogóle na wydanie piątego tomu, który powinien się ukazać już prawdopodobnie w styczniu, może w lutym, miejmy nadzieję, że jednak w styczniu. Oczywiście czekamy na ukończenie całej serii, czyli 10 tomów, tyle ma się pojawić, plus 2 tomy Sailor V. Oczywiście one też będą wydane z tego, co słyszeliśmy od JPF, także będzie to pięknie wyglądało na półeczce. Są piękne i pięknie pachną.
Warto zwrócić uwagę na to, że stare mangi były klejone.
Duża różnica, tak.
Tutaj mamy szycie. No, możemy wielorazowo czytać, oglądać, przeglądać i te kartki nam nie powylatują.
Tak, i będą na pewno one długo, długo z nami, <laughs> długo służyć, tak jak najbardziej.
Długo służyć. Tak, no poza tym no, bardzo piękna kolorystyka. Prześliczne są te grafiki.
Dokładnie. I ten brokat widoczny najbardziej przy słońcu chyba, przy jakimś świetle słonecznym. On daje naprawdę, naprawdę fajny efekt.
Gdyby tylko było mniej wpadek, takich jak na przykład zagięcie strony, czy nadruk na końcówce rantu.
Okej. To się niestety zdarza, ale na szczęście JPF nie ma z tym żadnych problemów i wszystkie mangi zawsze wymienia bez problemu, także to się chwali.
Zdarzają się takie wpadki. Wiem. No, ja akurat udało mi się, mi udało akurat się trafić na egzemplarze bardzo dobre.
Nie narzekamy. Tak.
Nie zauważyłem żadnych jakichś niedociągnięć, ale wiemy z różnych źródeł, że ludziom trafiają się jakieś takie na przykład na pół strony jest przedruk z poprzedniej strony albo z następnej, albo coś jest źle docięte, krzywo.
Albo coś jest źle docięte. Ale jesteśmy tylko ludźmi, także oczywiście to się wszędzie zdarza, nie ma co narzekać.
Więc jeżeli o to chodzi, to naprawdę nie ma co narzekać.
Dokładnie. Mangi są przepiękne i oczywiście nie możemy się doczekać, aż skończymy całą serię.
No kolekcja już wygląda fajnie na półce, a jak będzie całość, to naprawdę mega.
Dokładnie, już te 4 mangi się... A, jeszcze taka jedna fajna różnica, taki wątek odnośnie tych naszych twardych okładek. Dużo osób na przykład w Stanach, dużo fanów Sailor Moon, może nie powiem, że zazdrości nam, ale ubolewa nad tym, że amerykańska wersja, bo to jest amerykańska wersja, która pojawiła się w języku angielskim, nie została wydana właśnie w tym formacie, a przede wszystkim w twardej okładce, co jest bardzo fajne u nas, także mamy się naprawdę z czego cieszyć. No na pewno na plus w tych wersjach amerykańskich, anglojęzycznych są te duże strony, one robią wrażenie.
No to mamy taki plakat jednak.
Wyobrażam sobie właśnie tą dużą, nie wiem jaki to jest format, na pewno to nie jest A4, odrobinę mniej niż A4. Wyobrażam sobie taką edycję w twardej okładce. Byłoby to coś.
Oj, super, no, to by było fajne naprawdę wydanie.
<laughs> Ale to dopiero by ważyło pewnie.
Ile miejsca do przechowywania? Gdzie, jakie półki do tego?
Tak, no one mi się mieszczą w jednym takim dużym kartonie, a ważą naprawdę bardzo dużo.
No.
Jak podnoszę ten kartonik z 12 tomami, to waży on naprawdę dużo. Także
Trzymasz je w kartonie? Co za profanacja!
na razie tak, ponieważ nie mam takiego miejsca, gdzie mogę je wyeksponować.
<laughs>
Ale jak wrócę do Polski, to na pewno będzie to fajnie wyeksponowane, jak najbardziej, pewnego dnia.
No dobra, no to na tym kończymy nasze dewagacje na temat mangi i różnic. Jeżeli Wam się podobało, to zostańcie z nami na kanale. Zapraszam na profil Pawła, który będzie podlinkowany
Sailor Moon from Poland to UK.
w komentarzu na dole.
I jeszcze chciałbym poruszyć taki wątek. Jeśli chcielibyście zadać nam więcej pytań, co byście chcieli, żebyśmy poruszyli, może jeszcze poruszymy po raz trzeci w jakimś filmie, jak będę w Polsce po raz kolejny.
Kto wie?
Co byście chcieli, żebyśmy poruszyli w naszych filmach albo w filmach Konrada?
No odpowiem.
Komentujcie, lajkujcie. Bardzo się cieszymy, że Wam się podobał zeszły filmik o naszych pięknych mangach.
Trzymajcie się, cześć.
Na razie, pa!